Tak to wygląda. Mniej więcej przygotowany teren pod posadzkę do garażu. Teraz z grubsza sobie tak podrównam i będę robił szalunek do tego. Szalunek, później gruz i beton. Także wracam, jak będę robił szalunek. Robimy szalunek. Z jakichś starych desek to robię, których za wiele nie mam. Nie, może to widać. Jest, poziom jest. Trochę od gruntu podniesione, żeby to nie... Ale zaraz, jeszcze muszę tu sznurek naciągnąć, żeby to prosto było. Dobra. Tylko nie tą stronę zrobiłem, żeby była prosto. Dobra, to się ustawiam do zewnętrznej strony tej deski. Nie no, tak nie może być. Musi być do przodu. Przód. Jeszcze raz.
Wy to co, drobnicę?
Tak. Dobra, powiedzmy według tej linii zrobimy, żeby było prosto.
O, tu naciągnę. Mam nadzieję, że to widać. Nie kupowałem nowych desek. Na razie mogę wykorzystać jeszcze te stare, może jakoś tam wyjdzie. A jak będzie, powiedzmy, za krzywo, to nakręcę na to jeszcze takie profile, jak do sufitów się używa, żeby później równo to ściągnąć. Dobra, i mam mniej więcej jak tu pierwszy słupek nabić. Dobra, tak zrobię, nabiję tu. Tak sobie zaostrzyłem. Kurde, pod kolana by się też przydało, żeby sobie uklęknąć. Mam dzisiaj akurat wolny dzień. Dzień urlopu, także trochę działam. A no dobra. Biłem tak, a jeszcze muszę sprawdzać to. O, wkrętów nie mam. Muszę iść po wkręty. Dzisiaj zalewamy. Jest cement, reszta w samochodzie. Jest wygruzowane, ale powiem wam, że strasznie dużo cementu by tu weszło. Dlatego sypiemy trochę piachem. Ile tam mogło, to wpadło w te dziury. I będziemy zalewać. Tu zrobię profil. Po kawałku, po metrze. Będziemy się przesuwać. A tu nie ma wjeżdżać samochód, tylko ma być jako komórka, to nie szkodzi. Mieszamy w taczce. Zaraz będziemy lać. Dobra, lej mocno.
Dobra, lejemy.
Ty, ale żem narąbał. O kurde.
Dobra, lej. Rzadkie wyszło. Czekaj. Albo wezmę to. Nie mogę tej kamerki podnieść. Dobra. Jeszcze nam dużo zostało. Wracamy później.
Trzeba to wymieszać.
Do wody dolewamy plastyfikatora, żeby się trochę łatwiej mieszało. Jeszcze kawał roboty. Już mamy ponad połowę wylaną. Walczymy dalej. Może to teraz nie wygląda za efektownie, ale jak się to zatrze, to będzie jako jedność. Cementem się podsypie, zatrze. Pokażę, jak ten zasyp rowu wygląda, jak zaczyna trawa rosnąć.
Mniej piachu to lżej, nie?
No lżej trochę.
Dobra, lejemy. Ciężko po tym gruzie jeździć, nie? Dobra, jadę po piach. Nie wiem, czy stabilizację włączyłem w kamerce. Się staram w koło zbierać, bo mam tu płyty OSB położone, żeby ten piach był na płytach, bo teraz zacznie go przerastać trawa po brzegach. Dobra, starczy. No tu trochę tego wejdzie.
Na tą powierzchnię garażu 450 kg cementu jest skupione i starczy chyba akurat na to. To jest ile? 18 worków po 25 kg. Kończę już zacieranie. Ostatni kawałek. Zobaczcie, jak równo jest, a jak było wcześniej. Wcześniej było tak nie za bardzo. Jak się wody dolewa, to szybciej to idzie. I jest lepiej. Jeszcze tu trochę. Jeszcze kapkę. Dobra, starczy. Widzieliście, jak było wylewane, jak było nierówno. Zobaczcie, jak teraz jest po zatarciu tego. Efekt jest spoko. Warunek przez kilka dni poprzyjeżdżam podlewać to wodą, żeby nie popękało. Gdyby ktoś pytał koszt takiej posadzki, Cement koło 230 zł. To jest 18 worków. Piach. Piach kupiłem wywrotkę. Koło 16 ton za 350 zł. Ale tego piachu mi zostało dużo, także poszło to mi się wydaje, nie wiem ile ton. 1/3 tego piachu poszła, może z 5 ton. Gruz, wszystko. Później pokażę, jak będzie garaż montowany.